Jeżeli cofniemy się o dziesięć lat, w internecie królowały gierki flashowe. W większości proste, wciągające tytuły stworzone na wtyczce Adobe Flash Player, jak z samej nazwy wynika. Happy Wheels, Age of War, Ogień i Woda, klasyki każdej informatyki. Nadal nie rozumiem, czemu moja nauczycielka w podstawówce aż tak bardzo nie lubiła hobo. Ale niestety, dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wtyczka Adobe Flash Player uległa absolutnej terminacji, a tytuły, które zostały na niej stworzone, już na zawsze zniknęły z sieci. Oczywiście to drugie to zwykłe kłamstwo. Gry te po niedługim czasie powróciły. Niektórzy twórcy przeimportowali swoje produkcje na inne silniki, a w niektórych przypadkach fani wzięli sprawy we własne ręce. <laughs> Mimo wszystko, złota era gierek przeglądarkowych już dawno minęła. Tym razem internet podbijały gry mobilne. I o ile produkcje flashowe często cechowały się tym, że były stworzone przez jedną osobę z czystej pasji, tak produkty na platformy mobilne to często napakowane reklamami i mikrotransakcjami gówna stworzone przez multimilionowe firmy. Na ratunek przychodzi nam wszystkim znany YouTube,
Kto mi sprzedawał ten kryształ?
na którym prawdopodobnie oglądacie ten film, o ile ktoś nie przerzucił tego na TikToka i nie pociął na siedem partów. Na YouTubie od ponad pół roku istnieje coś takiego jak Playables, a u nas w Polsce pokój gier. Pierw pojawił się tylko dla losowych osób, potem dla użytkowników premium, potem w ogóle zniknął, a teraz jest dla wszystkich. Więc jeżeli odpalicie sobie ten pasek po lewej i zjedziecie w dół, to zobaczycie tam pokój gier. <laughs> Żartowałem, nie zobaczycie. Testowałem to na wszystkich możliwych kontach, na laptopie mamy, telefonie kolegi, wszędzie pokazywało, że funkcja nie jest dostępna w twoim kraju. Po prostu nie ma tego w Polsce. Jedynym sposobem, żeby się tam dostać, było użycie V P N-a. Ja korzystam z V P N-a dostępnego w Operze G X, którą prawdopodobnie dobrze znacie, jeżeli oglądacie mój kanał. Ale tak, dwa kliknięcia i miałem od razu dostęp do tej funkcji, mimo że w naszym kraju nie jest dostępna. Ale tak szczerze, jak chcecie sobie pograć w jakieś dobre gierki z poziomu przeglądarki, bez korzystania z V P N-a, no to macie je bezpośrednio w Operze. I to naprawdę dużo. A co może być lepszego niż spędzanie upojnych chwil w całkowicie dostosowywalnej przeglądarce Opera G X, która posiada niemalże nieskończoną listę modów pozwalających zmienić wam wygląd, dźwięki i muzykę paroma kliknięciami. Na przykład o, kaczka. <laughs> Chodząca kaczka.
It was perfect.
Do tego istnieje takie coś jak Panic Button. Najprościej mówiąc, wyobraźmy sobie, że przeglądając internet zabłądziliście na stronę z gorącymi mamuśkami. No a co jeszcze gorsze, otrzymaliście ganka od ojca. I zamiast wyłączać po raz dwudziesty monitor na pulpit, co może zacząć być podejrzane, po prostu klikacie F dwanaście i przenosi was do bezpiecznej strony. Jak już gank od rodzica się skończy, klikacie F dwanaście ponownie i wracacie do poprzedniej karty. Jak to mówią, Opera G X jest lepsza niż seks, bo ją przynajmniej możesz mieć. <laughs> Nie no, przepraszam. Link w opisie, zapraszam.
Także, jak sam YouTube informuje, funkcja jest publiczna, ale chyba jednak nie dla wszystkich. Czy jednakowoż gry, które tam znajdziemy, są ratunkiem dla wszechświata? Ponad siedemdziesiąt pięć produkcji w jednym miejscu, automatyczne zapisywanie postępów, udostępnianie gier, pełna darmowość. Były podejrzenia, że platforma ma działać jak Google Stadia i udostępniać nam twory triple A. Były spekulacje, że będzie działać jak Steam i umożliwiać nam zakupy różnych gier. Nie, ta funkcja jest kompletnym gównem. Tego nie idzie nazwać platformą. Mamy tutaj co prawda dziewięćdziesiąt gier, ale większość z nich to kompletne gówno.
Pomóż y, kaczce zajebać bongosa.
Pokój gier na YouTubie jest słaby, nawet zestawiając go z pokojem gier na Facebooku, gdzie to prawie to samo, tylko na tubie wybór mniejszy. Ale ten film nie jest o grach na fejsie, ani o grach na Netflixie, ani o grach na Google'u, tylko o grach na YouTubie. Pierwsze, co ujrzymy w zalewie tych prawie stu produkcji, to... Ym, wi e, wiecie, jak są takie gówniane gry z reklam albo z filtrów z TikToka, <laughs> to to stanowi sześćdziesiąt dwa procent strony. Ogólnie to zmyśliłem tę cyfrę, ale pewnie i tak nie byłem daleko. Ale uznałem, dobra, dam szansę. Na pierwszy ogień poszedł Tall Man Run. Sterujemy tam jakimś jelly fruitem, który wchodząc w odpowiednie pola zwiększa się, a wchodząc w nieodpowiednie, ha, zmniejsza się.
On może nie przejść badań.
Dodatkowo możemy zbierać jakieś monetki, ale po krótkim odcinku czasu dostajemy się do testu ostatecznego. Na naszej drodze napotykamy płotki, za którymi znajduje się wielki potwór. By przejść wszystkie te płotki, musimy być wystarczająco duzi. Po około dwóch minutach gry udało mi się zyskać całkiem niezłą posturę koszykarza. Ale to chyba było za mało. A więc przyszła pora na kolejny raz. I... no znowu mi się nie udało.
To jest specjalnie tak.
Kolejnym razem odblokowałem linę, po której mogłem zjechać i... Jo...
Co?
No dobra, zjechałem kolejny raz na linię i... No co to jest? Co ja robię? Więc trzeci raz zjechałem na linię i postanowiłem niczym nie ruszać. Aha. No ale jak to mówią, do czterech razy sztuka. Zwiększyłem się do najpotężniejszych rozmiarów i wygrałem. I wygrałem. Co za tragiczna gra. Ja pie... Potem odpaliłem jakąś grę w kosza. No, to jest dosłownie to samo co na Facebooku. Nie wiem, czemu zmarnowałem na to dziesięć minut. Następne padło na Adorable Home. Adorable Home. Przestańcie mi zwracać uwagę na mój angielski w komentarzach. Naprawdę potrafię gadać po angielsku, no kur... Które przywitało mnie czterominutowym ekranem ładowania. Ale kiedy już się załadowało, kazało wybrać mi moją postać. Wybrałem największą Sigmę i spersonalizowałem go do moich oczekiwań. Następnie wybrałem partnera, dostosowałem go pod moje widzimisię i tak oto zacząłem grę.
To jest nasz dom od teraz, będziemy mieli piękne życie tutaj. O tak, lubię to, ale tutaj jest uśmiecone właśnie teraz. No masz rację, musimy to troszeczkę posprzątać.
Okej, dawaj, zrobimy to.
Potem zrobiłem zdjęcie kotka, pogadałem z moim mężem i odblokowałem swobodną rozgrywkę. Naszą walutą w tej grze jest miłość, za którą możemy między innymi dekorować dom. Miłość otrzymujemy albo od zwierzaka, albo od drugiej połówki. Jako że mój wybranek opuścił mieszkanie, zostałem tylko z pchlarzem, więc zajmowałem się nim przez jakieś dziesięć minut. Pogłaskałem go.
Co się dzieje? Dobra, nie będę klikał wszędzie.
Obciąłem pazurki, no i trochę go pociąłem.
Dobra. Ja pierdolę. Co to był za dźwięk?
A na koniec wykąpałem.
Co, nie mogę sobie wyregulować y, temperatury w prysznicu?
Tak szczerze, wkurza mnie ten kot i chciałem go sprzedać, ale się nie dało. Więc kupiłem dwa dodatkowe koty i zostawiłem wszystkie bez opieki, kończąc rozgrywkę. Ale żeby odbudować swój honor, postanowiłem porobić trochę posiłków dla potrzebujących.
Mistrzu, proszę przymierzyć.
W grze Dessert D I Y. Przynajmniej próbowałem, bo okazało się, że gra ma z pół F P S a. O. Kurde. Eee. Więc odpaliłem Hide and Seek. Piękna gra, przypominająca czasy, kiedy ojciec wraca z wywiadówki. Ucieka się, kryjesz się przed oprawcą. Tak, żeby nie zostać połamanym w pół. Tata szuka. Co on przez ściany widzi? E, skurwy nie jebany. Help me. Masz. Ej, to nie są prawdziwi gracze. Ci, że ja się nabiorę, że to jest multiplayer? Gra trzymająca w napięciu, pełna adrenaliny. <laughs> Nie no kurwa. Albo w tę grę grają jakieś niemowlaki, albo to wszystko bot. Kolejna zmiana gierki. Teraz rzeźbię mordy na patyku. Maluję ich losowymi sprayami, robię z nich fagatę.
O, masz O F A na czole sobie naklej.
Robię byle co, a i tak mam cały czas trzy gwiazdki. Fajnie było podbić sobie ego, wiedząc, że bez starania robię coś idealnie, ale mam wrażenie, że nieważne co bym zrobił, to byłoby idealnie. Kolejny Tetris, to znaczy BlockDrop.
Jestem wybitny w takie rzeczy, człowieku. Nie no, gówno w chuj, nie?
Teraz widelec i parówka. Jakaś absolutnie obrzydliwa, fat-shamingowa gra, gdzie brutalnie na oczach grubszej persony musimy nabijać parówkę na widelec. Przeszedłem osiem poziomów tej gry i po prostu zostałem czarny ekran. Na zawsze. Nie wiem, jakie jest w tym przesłanie podprogowe, ale wiem, że fajnie, gdyby ta gierka miała więcej niż kurwa piętnaście F P S ów, gdyby cokolwiek ciekawego się w niej działo. Dobra, żeby nie zanudzać tymi półproduktami, pora na Super Goal. Twoje młodzieńcze marzenia o zostaniu drugim Lewandowskim mogą się to spełnić. Zaawansowana grafika, a także zaawansowana mechanika. Oddawanie strzału jest bardzo realne i precyzyjne. Wyznaczamy go, rysując linię na ekranie. <laughs> Proszę zobaczyć.
Wzium, wyrywą, wą, wą, taką trajektorię biegu obejmij, potem wróć tędy. Zrób tak, tak i strzelaj.
Od zawsze miałem talent do piłki nożnej. Powiem wam więcej. Powiem wam coś z mojego życia prywatnego. W wieku jakichś ośmiu lat, jako pierwszy i nieliczny z mojej całej klasy, zapisałem się na treningi piłki nożnej. Poszedłem tam jako pierwszy, jako trendsetter, jako pasjonat kopania w piłkę. Wiedziałem, że przede mną długa droga, wiele wzlotów i upadków, ale byłem pewny, że ta droga będzie tego warta. Więc tak oto poszedłem dwa razy na trening i byłem tak słaby, że rodzice mnie wypisali. Ale ci, co mają wiedzieć, to wiedzą, że jestem po prostu legendą. Najszybciej zapisany, najszybciej wypisany. Także nabyte umiejętności objawiły się też w grze komputerowej.
Jeszcze jestem kurwa wybitny. Co ty zrobiłeś? Strzelaj. O, no tak, tak, to właśnie chciałem zrobić. Eee, tu. Biegnij. Aha. Ale cię kurwa ograłem, kiepie jeba. Dobra, je w okienko. Szybko, podbieraj tą piłkę z nóg. To jest jakaś ciamajda, szybko. Szybko. Co ty zrobiłeś? <laughs> Ja nie mogę. <laughs> A mam za giga back any.
Emocje tak duże jak w piłce nożnej kobiet.
No, a więc
Kolejna production to jakaś tam o ninja. Znowu fajny gameplay, chodzi tak płynnie jak Cyberpunk na P S cztery.
Z buta wjeżdżam, człowieku.
Tylko przy końcu miałem rage quita.
Jak failed? To nie ma żadnego sensu. Co ja mam to od początku robić? <laughs>
I tak oto w końcu trafiłem na faktycznie dobrą grę. Magiczna Akademia Pana Kota. Znajdujemy się w akademii, sterujemy Panem Kotem, który włada magią. Niemożliwe, nie? No i w naszą stronę zbliżają się duchy, nad którymi znajduje się różnego rodzaju kształt. Ten kształt odzwierciedla ruch myszki, jaki musimy wykonać, żeby danego ducha unicestwić. Mówiąc prościej, jak macie pionową linię, to musicie zrobić ruch myszką z góry do dołu. Jak macie jakiś trójkąt, to musicie ruszyć myszką w taki oto właśnie sposób. No chyba zrozumiałe. Naprawdę przyjemna gierka. Ma fajną grafikę, fajną płynność i nawet jakiś poziom trudności pod sam koniec. Zawiodłem się tylko wtedy, kiedy skapnąłem się, że to gierka od Google'a stworzona na Halloween już parę dobrych lat temu. Po prostu została wrzucona na tego YouTube'a, ale nie jest to żadna niezależna produkcja. Czuję się troszkę oszukany. <laughs> Wstawiłem nawet smutną minkę do scenariusza, kurwa, w tym miejscu. Oszukany też poczułem się w Emoji Puzzle. No bo to po prostu scam.
Mam tutaj dwa emoji youtuberów. Ja nie rozumiem tego. Dobra, gówno podcierasz, odpierdalasz szczura, balon ma klauna, a klaun ma balona, dobra. Nie wiem, na początku masz takie, o kurwa, ale la firinda, i potem masz takie, ej, chcesz w ślinkę polecieć? I na końcu masz takie, oh yeah, ale z nią poleć, kurwa.
Aaaa, nie chcę się w to grać.
Dobra, ważne, że lepiej od Niemca już.
O, jakaś ostatnia gra, bo
Grałem w te gówna już chyba z dwie godziny, nie? I się czuję zbrainrotowany, jakbym <laughs> grał w filtry na TikToku przez dwie godziny.
Następna była jakaś gówno wyścigówka. No i co? Macie auto, pięć F P S-ów i lecicie.
Jaka faza, ty.
Na starej Nokii miałem podobne gry kiedyś. O kur...
Teraz jakaś, nie pamiętam jak się nazywa, ale macie tor przeszkód, rysujecie swojemu pojazdowi koła i przechodzicie tor przeszkód. Oczywiście powinniście wytężyć waszą wyobraźnię i dostosować wasz rysunek do napotykanych niedogodności na drodze, więc właśnie to robiłem.
To się kurwa nie spodziewa, nie? Ale się nie spodziewasz.
To oczywiście kaktus. YouTube, zostaw mnie już, please.
Ja nie wiem, te elementy do tych pustych, bezdusznych gównogierek co są dodawane w formie jakiejś, że ej, to wcale nie tak, że mamy gówno na platformie. Yy, my uczymy dzieci kurwa rysować. Nasze produkty rozwijają.
Jest też tryb P V P.
Dobra. Ale go k***cem rozjebnę. Ty. Ajajaj, nie, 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 nie. Nie, mam za dużego chu... Dobra, szybko, szybko, szybko. Coś mu odpadło, ty, jaki frajer. Pa, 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 jak go walcuje. <laughs> Jezu, betony, człowieku. Weź się zalej. Czemu on nie ma końców? Nie gadaj, że jest ustawione i to wcale nie jest człowiek. Ja! Oj, skoczyłem, nie? Ja, jeszcze na full pieniążków.
Potem kolejna walka, również wygrana. No i co ja będę was oszukiwał? Wygrałem z każdym. Nie, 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 nie!